Menu pokazu. Możemy zaprezentować uczniom swój ekran. Możemy przedstawić uczniom nagranie wideo. Możemy zaprezentować powtórkę. Możemy zaprezentować konkretną aplikację. Możemy również zaprezentować ekran jednego ucznia innym uczniom. Tutaj prezentuje nam się dodatkowe menu w momencie uruchomienia tego typu prezentacji. Możemy wstrzymać pokazywanie tego ekranu, możemy wznowić je, możemy współdziałać bądź pozostawić możliwość pełnego sterowania przez ucznia na jego pulpicie. W przypadku uruchomienia pokazu swojego ekranu, czyli ekranu komputera nauczyciela, mamy do wyboru następujące opcje. Możemy pokazać cały pulpit wszystkim członkom grupy, wybrać opcję trybu pokazu klienta, czy to ma być w oknie, czy okno ma być zmaksymalizowane, czy to ma być pełny ekran. Możemy włączyć audio, pokazywać aktywne klawisze wciskane w danym momencie i zaznaczyć tutaj dodatkowe opcje, łącznie z utworzeniem plika powtórki u ucznia. W trakcie uruchomienia pokazu na pełnym ekranie znika nam okno zarządzania konsolą nauczyciela. W celu zakończenia pokazu musimy kliknąć na ikonę w pasku narzędzi tutaj dwukrotnie i wtedy następuje zatrzymanie pokazu.